Jest takie miejsce u zbiegu dróg, gdzie się spotyka zachodem wschód. Nasz pępek świata, nasz biedny raj. Jest takie miejsce, taki kraj. Kto tutaj zechce w rozpaczy tkwić, załamać ręce, płakać i pić, ten święte prawo ma bez dwóch zdań. Jest takie miejsce, taki kraj. Nadziei uczą ci, co na stos potrafią rzucić swój życia los. Za ojców groby, za trzeci maj. Jest takie miejsce, taki kraj. Z pokoleń trudu, z ofiarnej krwi, zwycięskiej chwały nadejdą dni. Dopomóż Boże i wytrwać daj, to nasze miejsce, tu nasz kraj.
Serdecznie witam wszystkich Państwa na wieczorze piosenek i pieśni patriotycznych, o, mówiących o wolności i niepodległości naszego kraju. Witamy szczególnie serdecznie kombatantów i działaczy Solidarności, którzy swoją walką spowodowali to, że żyjemy w wolnej Polsce. Witamy również te osoby, naszą młodzież, która miała szczęście urodzić się w wolnej Polsce i którzy przejmują na siebie ten obowiązek, obowiązek utrzymania demokracji i przekazywania naszych tradycji narodowych. Dzisiaj jest dzień szczególny na właśnie na śpiewanie pieśni patriotycznych. Dlatego, że jesteśmy w Wigilii święta naszego narodowego i święta niepodległości. Dlatego już dzisiaj możemy rozpocząć to radosne świętowanie. Tak radosne, mimo że za oknem już taka jesienna pogoda, jest szaro, jest ciemno, a mam nadzieję, że dzisiaj w naszych sercach będzie tutaj naprawdę bardzo radośnie.
Pieśni patriotyczne takie jak Rota, Legiony czy O mój rozmarynie opowiadają o naszej historii, opowiadają o naszych tradycjach. O tej historii, którą znamy i która jest znana, jak i o historii, która była przemilczana przez lata. Dlatego dzisiaj jest też okazja, abyśmy przypomnieli sobie pieśni i razem mogli je przeżyć.
jedenastego listopada obchodzimy rocznicę odzyskania niepodległości przez Polskę. Nasza ojczyzna stała się wolnym krajem, a my wolnym narodem. Tym, co oddali życie za ojczyznę, hołd wdzięczności składamy, bo walka o wolność, gdy się raz zaczyna, z ojca krwią spada dziedzictwem na syna. Sto razy wrogów zachwiana potęgą skończy zwycięstwem. Ojczyzna. Ojczyzna to nie jakiś mit, stereotyp, przestarzałe pojęcie, ale to cała nasza rzeczywistość, która nas zrodziła. Ojczyzna to nasza czasoprzestrzeń, życie, nieboskłon nad nami, świat nachylony ku nam od dzieciństwa. To piękno natury. Ale nasza ojczyzna to także bolesna historia, wspomnienie niewoli i upokorzenia.
Ojczyzna moja na końcu się upadła, bogata kiedyś i w sławę, i w siłę. Ta, co od morza aż do morza władała, kawałka ziemi nie ma drugiej.
Zaśpiewamy sobie, teraz poprosimy o muzykę i słowa piosenki Legiony to.
Żołnierska nuta, Legiony to straceńców los. Legiony to żołnierska buta, Legiony to ofiarny stos. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy na życia los, na stos, na stos. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy na życia los, na stos, na stos. Na stos rzuciliśmy na życia los, na stos, na stos. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy na życia los, na stos, na stos.
My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy za życia los, na stos, na stos. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy na życia los, na stos, na stos.
Również ciepło, ciepło i, i radośnie, oprócz tego, że atmosfera też jest tutaj w Sonacie też bardzo radosna. Poprosiłabym teraz właśnie Andrzeja Gajdzińskiego, który jest wnukiem marszałka Piłsudskiego, nie wnukiem, oj, ale się rozpędziłam.
Chciałbym tutaj... Już by mnie nie było za komuny.
Wnukiem żołnierza, który był, wnukiem żołnierza, który był, znaczy się, powiedz o sobie właśnie, bo tutaj Andrzej ma dla Państwa naprawdę ogromną niespodziankę.
Ja już powiem.
Proszę bardzo.
Więc drodzy przyjaciele, żeby trochę jeszcze wycieplić więcej atmosferę, chciałem powiedzieć, że jestem wnukiem y, żołnierza marszałka Piłsudskiego, mojego dziadka Władys... Dobrze, Władysława y, Prosowskiego, który jako ochotnik wstąpił do Legionów i y, przeszedł prawie całą drogę tych Legionów, a także również y, walczył pod Warszawą, kiedy była nawała sowiecka, szła na Europę. No co chciałem powiedzieć. Mój dziadek to był prosty chłop, który poszedł na ochotnika. Był to człowiek bardzo skromny, tak skromny jak, jak i waleczni. No, pamię, pamiętam, jak babcia opowiadała mi i, i co on wyprawiał po prostu na koniu i tak dalej, ale to dalsza sprawa. Tutaj powiem jeszcze, nie? No więc on walczył pod y, Kostiuchówką, y, Góra Polska taka była, gdzie zginęło bardzo dużo polskich żołnierzy, legionistów. Później po wycofaniu się był trochę chwilę spokoju po osiemnastym roku. Y, nad przy tej nawale wstąpił do artylerii i bronił Warszawy. Tak się zasłużył, że marszałek Piłsudski wśród tej gromady tysięcy żołnierzy zapamiętał jego i jego tam, no nie będę tutaj epatował, ale on tam zdobył sztandar sowiecki, tam dwóch żołnierzy zabił, ale to takie już historie na, na większą, większe opowiadanie, a ja nie chcę się rozgadywać. Więc dostał tutaj Od marszałka Piłsudskiego Krzyż Virtuti Militari, piątej klasy. Jest to najwyższe odznaczenie, jakie może uzyskać żołnierz polski. Była to taka sytuacja, że marszałek odpiął ze swojej piersi i przypiął mojemu dziadkowi. Ja tam później ten, puszczę ten Krzyż Virtuti, żeby każdy sobie mógł nawet dotknąć i, i ten duch marszałka, żeby przeniknął jego. No, no po prostu y, y, to jest bardzo du- duża dla mnie pamiątka, no i dla moich wnuków. Y, no, muszę powiedzieć, że y, jestem też trochę wzruszony tą chwilą, bo w Świnoujściu chyba tak, taka pamiątka jest tylko jedna. Y, no chciałbym powiedzieć, że dziadek był y, odznaczony, dostał y, majątek taki mały, y, miał sto pięćdziesięciu chrześniaków, tak był szanowany, można powiedzieć, na, tej, na tym okręgu pod Płockiem. Ja pamiętam dziadka w pięćdziesiątym trzecim roku, kiedy już był tak schorowany, że przed samą śmiercią. No to się odbiło to, że leżał prawie dwa, dwa lata w tych okopach i, i tam atakował tych, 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 nie, tych wrogów. No, co chciałem powiedzieć, no, moi, moja rodzina cała też jak jakoś starała się żyć z przykazań dziadka. Ja przepracowałem trzydzieści pięć lat na morzu, syn piętnaście lat w marynarce wojennej. Także ducha tego dziadka i marszałka kontynuujemy.
Gdy Moskal przegra drogę, nam zastąpi kulek z Mannlichera nikt mu nie poskąpi. Dana moja dana kompania kochana, nie masz to jak pierwsza nie. A gdyby się jeszcze
Opierał psia jucha, to każdy gnetem trafi mu do brzucha. Oj dana, oj dana kompania kochana, nie masz to jak pierwsza nie.
Tędy iść w nogę. Dana moja dana kompania kochana, nie masz to jak pierwsza nie. Kiedy pobijemy po drodze Moskali ładne warszawianki będziemy całowali. Oj dana, oj dana kompania kochana, nie masz to jak pierwsza nie. Chociaż w butach dziury i
Na portkach łaty, to pierwsza kadrowa pójdzie na armaty. Oj dana, oj dana.
Bośmy przecież pierwsza kompania kadrowa. Dana moja dana kompania kochana, nie masz to jak pierwsza nie.
Nadzieja bywa, jeżeli ktoś wierzy, że ziemia nie jest snem, lecz żywym ciałem. Dzięki tej nadziei i wierze istniejemy. Mamy swoje własne miejsce na ziemi, swój własny dom. Dom, który daje normalność, odpoczynek, ciszę i chroni przed wyobcowaniem ze świata. To dom jasny, ufny, wypełniony serdecznością, pamięcią, nadziejami, modlitwą. Gdybyśmy mniej kochali, ale to jednocześnie źródło siły do wytrwania w cierpieniu. Z miłości bierze się odwaga i ufność w tym narodzie. Nawet w chwilach najtragiczniejszych, takich jak rozbiory, powstania, zsyłki, cierpienia i tęsknota.
O mój rozmarynie, rozwijaj się, pójdę do dziewczyny, pójdę do jedynej, zapytam się. Pójdę do dziewczyny, pójdę do jedynej, zapytam się. A jak mi odpowie, nie kocham cię. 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 Ułani werbują, strzelcy maszerują, zaciągnę się. Ułani werbują, strzelcy maszerują, zaciągnę się. Dadzą mi konika cisowego, dadzą mi konika cisowego i ostrą szabelkę, i ostrą szabelkę do boku mego. I ostrą szabelkę, i ostrą szabelkę do boku mego. Dadzą mi kabacik z wyłogami, dadzą mi kabacik z wyłogami i czarne buciki, i czarne buciki z ostrogami. I czarne buciki, i czarne buciki z ostrogami. Szary strój Nie noszą ni srebra, ni złota, lecz w pierwszym szeregu podąża na bój piechota ta szara piechota, lecz w pierwszym szeregu podąża na bój piechota ta szara piechota. Surmy niech uczy ich spić, a śmierci pod stopy się miota, lecz czoła ich dumnie wzniesione są wzwyż. Piechota ta szara piechota, lecz czoła ich dumnie wzniesione są wzwyż. Piechota ta szara piechota. Maszerują strzelcy, maszerują, karabiny błyszczą, szary strój, a przed nimi drzewa salutują, bo za naszą Polskę idą w bój. Nowo bagnetów kołysze się łan, a w sercu ich szczera ochota.
Panienka i nie jedna wdowa, zobaczy ułana, kochać by gotowa. Hej, hej, łani, malowane dzieci, jedna panienka za wami poleci. Hej, hej, łani, malowane dzieci, jedna panienka za wami poleci. Malowane dzieci, jedna panienka za wami poleci. Hej,
Ten zdjęcie mi chce zrobić, niech on idzie stąd.
Malowane dzieci,
Ciasteczko. Jedna panienka za wami poleci.
I wróć, wróć, ucałuj, jak za dawnych lat bywało, dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat. Wróć, ucałuj, jak za dawnych lat bywało, dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat.